Czy aby na pewno zawsze potrzebujemy samochodu, by przemieścić się z miejsca na miejsce? Może zamiast tego skorzystać z komunikacji miejskiej, wsiąść na rower lub po prostu użyć nóg. Spróbuj zmienić swoje nawyki komunikacyjne w trakcie Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. Na początek wybierz się na 16. Miejski Przejazd Rowerowy, który odbędzie się już w najbliższą sobotę.
Trwa tydzień zrównoważonego transportu. W związku z tym prezydent Tczewa Mirosław Pobłocki serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców na przejazd rowerowy. To jest taki tradycyjny przejazd, zwykle o tej porze się odbywa. Zapraszamy na Kanonkę w sobotę o godzinie 11 wyruszy ten właśnie przejazd rowerowy. Będzie on trwał około pół godziny, 40 minut. Uczestnicy mają do pokonania około 7-8 kilometrów. Po zakończeniu przejazdu na Kanonce odbędzie się festyn dla dzieci, mnóstwo atrakcji, stoiska, warsztaty artystyczne, dmuchańce, konkurencje sportowe, będzie grochówka dla wszystkich. Oprócz tego też uczestnicy przejazdu otrzymają kamizelki odblaskowe, gwizdki, lampki rowerowe, także serdecznie zapraszamy.
Przejazd rowerowy oraz piknik odbywają się w ramach kampanii MIŁO! Tygodnia Mobilności Aktywnej realizowanej w związku z corocznymi obchodami Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu, jaki przypada na dni 16-22 września.